Pojedynek numer 1 prezentuje się w taki sposób, bardzo mocno azjatycko. Jaki kraj dokładnie to nie wiem, choć ruch jest prawostronny, mamy taką drogę, więc wydaje mi się, że mogą być to Filipiny. Przeciwnik zagesował, więc ja też już gesuję. Okej, to był Tajwan, więc jednak nie Filipiny. Przeciwnik postawił bardziej na północ, Filipin jest ode mnie bliżej. Zabrał mi 500 punktów. Teraz mamy do czynienia z Japonią. Tutaj jest coś, no słabo widoczne. Kliknę okolice Osaki. Bardziej okolice Tokio. Przeciwnik ładnie to wskazał, znowu jest ode mnie bliżej, 337 tracę. Miałem tą lokację ostatnio. Będziemy tutaj. Miałem to kilka odcinków temu. <laughs> Dokładnie tak, to było to. Przeciwnik w Rumunii. 1600. Runda czwarta, mamy takie czarno-białe słupki. Ruch jest lewostronny, wygląda to bardzo mocno tajsko. Tak, to będzie Tajlandia. Gdzieś tutaj? Wow, byliśmy już na granicy z Malezją. Przeciwnik ode mnie 50 km bliżej. Bardzo mała różnica. No i zaczynamy mnożnik. Taka runda z takim autem. Wydaje mi się, że wiem, gdzie będziemy. Okej, jeszcze dużo bardziej na południe, ponad 1000 km. Jestem od przeciwnika 400 bliżej, 750 mu zabieram. Gdzie jesteśmy w rundzie szóstej? To chyba są Filipiny. Tak, to mogą być Filipiny. To są Filipiny, po prostu. Manila czy Davao? No to jest mnożnik 2. Przeciwnik wydaje mi się, że kliknie w Manilę, więc okej, ja też klikam okolice Manili. No i jednak było to Davao i myliłem się, przeciwnik kliknął w środek, jest bliżej, prawie 2000 mi zabiera. No nieprzyjemna ta runda, filipińska, zobaczmy rundę siódmą, mnożnik 2,5, wygląda jak Urugwaj, może jak Argentyna, chyba bardziej Argentyna, coś takiego, okolice Santa Fe, raczej będę blisko. Okej, jednak nie jestem aż tak blisko. 745 km byłem od celu, 900 tracę. Runda ósma, potrójny mnożnik i mamy znowu Japonię i to wygląda na jakieś większe miasto, ale nie wydaje mi się, że byłoby to Tokio, chociaż no patrząc, że jest to trzykrotny mnożnik, a ja dużej ilości HP nie mam, te okolice Tokio raczej bym kliknął. Tam mamy jakąś tablicę z miejscowościami, ale jest ona no za daleko. Przeciwnik zagesował. Teraz pytanie, Osaka czy Tokio? Środek. Okej, można było klikać Tokio, byłbym bliżej. Teraz też jestem bliżej. 684 zabieram, ale nie ukrywając, gdybym kliknął Tokio, byłbym dużo bliżej. Runda dziewiąta. Kolejny raz Japonia, o co tu chodzi? Wydaje mi się, że to będzie Japonia bardziej północna. Może się mylę? Nie wiem, czemu mam takie myśli. To jest wielkie ryzykowanie, patrząc na to, że mam 2300 HP i jest to runda z mnożnikiem 3,5, ale nie ukrywając, przeciwnik też nie ma dużej ilości HP. Zobaczymy. Okej, przeciwnik jest 300 km bliżej. Na szczęście nie starczy to jeszcze, aby on wygrał i mamy taką rundę. Znak jest po lewej stronie. Czyżby to była Republika Południowej Afryki? Może to jest Australia. Jeżeli to jest Australia, to przegrałem. To jest Australia. Mam 200 HP, przeciwnik ma 2900. Może to jest tutaj? Może to jest tutaj? Nie wiem. Tutaj kliknę. A może nie? Zero wiedzy na temat Australii. Kliknąłem tak. Nie wiem.
Mam farta, jestem 1200 km bliżej i wygrywam ten pojedynek. 12 elo, spoko. Pojedynek drugi gramy z Koreańczykiem i runda pierwsza to prosta runda Kirgistan. Okej, byliśmy tutaj już nad jeziorkiem. Co my tutaj mamy? Czyżby Ameryka Południowa? Język hiszpański. Nie wiem, czy klikać Ekwador, czy Peru. Pierwszą myślą w mojej głowie było Peru, ale pewności nie mam. Kliknę Ekwador na południu. Albo nie, Peru. Ja jestem trochę głupi, 2400 tracę. Runda trzecia w tej pierwszej klatce ma dosyć polski vibe, ale jesteśmy... Jeszcze nie wiem gdzie dokładnie, może są Czechy, może Słowacja. Mało rzeczy widzę, ale nie wiem co mnie tak... Coś mnie podkusza wewnętrznie na Chorwację. Czy to mądre? Pewnie nie, ale chcę tak kliknąć. Jednak Słowacja. Przeciwnik kliknął w Czechy. 430 tracę. Czym jest runda czwarta? Tam jest jakieś auto, ale nic mi ono nie mówi. Żadnych informacji. Wydaje mi się, że będzie to Ameryka Południowa, ale jaki kraj? Przeciwnik zagesował. Czekaj, czy to może być Brazylia? Może to jest Kolumbia? To był Meksyk i Yucatan. Przeciwnik ges 116 km. Zostaje mi 100 HP. Zobaczymy, czy jeszcze będę w stanie ten pojedynek wygrać. Zaczynamy od teraz rundy z mnożnikiem. Pierwsza runda z mnożnikiem. Co to jest za kraj? Taromatas. Czy to będzie Litwa, Łotwa, coś takiego? Dajmy, że to jest Litwa. To było po prostu Wilno, a ja kliknąłem jakieś randomowe miejsce i czy ja przegrywam? Niestety tak. 23 elo, niestety tracę. No i mamy znowu tego samego przeciwnika, Włochy. Pierwsza myśl Włochy. Czy zostajemy przy tej myśli? Tak. Elegancki gest, przeciwnik w Portugalii, zabiorę mu sporo. 2000 w pierwszej rundzie, jest to wynik dobry. Mamy rundę drugą. Rumunia, dobrze widzę. Tak, to jest Rumunia. Zobaczmy, co jeszcze jest wokół, może jest jakieś info. Krajowa, a to nie jest rumuńska. A to ciekawe, może my jesteśmy na granicy na przykład... Możemy być niedaleko granicy z Bułgarią, może z Serbią. Kliknijmy Timisoarę albo tak tutaj. Przeciwnik bliziutki gest. No ale dobrze myślałem, że są to te okolice. 200 tracę. Runda trzecia. Niemcy? To wygląda jak Niemcy. Gdzieś takie dosyć południowe, nie wiem czemu mam takie myśli. Kliknę Stuttgart, okolice, coś takiego. No i jednak była to Austria. Przeciwnik też myślał, że to Niemcy, kliknął okolice Monachium, 244 tracę. Runda czwarta, dwa żółte pasy na drodze i zaczyna się zabawa. Stany bądź Kanada, nie ma blach z przodu. Powiedzmy, że są to Stany tutaj. Nie wiem nawet czemu tu kliknąłem, po prostu tutaj kliknąłem. Jestem bliżej. 466 traci. Berhenti, czyli jesteśmy w Malezji. Może to być Malezja na Borneo, chociaż zobaczmy, czy są naklejki. Tutaj nigdzie nie widzę. No nigdzie tutaj żadnych naklejek nie widzę. Kliknę sobie Kuching. Nie było to głupie, choć mogłem pójść bardziej w tamte rejony, w których byliśmy. 500 tracy. Double damage i mamy Szwajcarię przy takim fajnym jeziorku. Tam jest nawet flaga. Może jestem w stanie to znaleźć. To było dużo mniejsze jezioro, kompletnie źle to skalowałem, no i trochę punktów straciłem. Runda numer 7, Japonia, droga 357, ale no te drogi tą przez cały kraj. Mamy coś takiego.
To mogą być po prostu okolice Tokio może, ale w sumie te drogi idą przez cały kraj, ja tego nie znajdę dokładnie. No właśnie. No, zostaje mi 1000 HP. Runda ósma, widzę tajski bądź khmerski. No i to jest chyba Tajlandia. Nasze gesty dosyć podobne, on 40 km bliżej, byliśmy tam na południu, 200 tracę. Runda dziewiąta. To jest runda na szukanie. Jesteśmy w Norwegii. Czekaj, na pewno Norwegii? Czy może Islandii? Prawie bym zrobił misklika dosyć mocnego, bo to jest oczywiście Islandia, nie Norwegia. Bekkarfjord. Ja jestem naprawdę dobrym graczem. I kolejne 20 elo. Zaczynamy kolejny pojedynek. Niestety straciłem ponad pół godziny materiału, ponieważ nagrał się w kompletnie złej jakości i musimy jeszcze coś tutaj pograć. Ruch jest lewostronny. Wielka Brytania czy Nowa Zelandia? Wielka Brytania była pierwszą myślą, wierzę w to. Okej, jednak to była Irlandia. Trochę stracę, 822 niestety. Runda druga, takie dwa pasy na krawędziach jezdni. To wygląda jak Indie. To wygląda jak Indie. Dosyć może południowe? Tutaj gdzieś bym kliknął? Nie wiem, czy nie przesadziłem, ale dobra, zobaczymy. No, Indie to RNG. Okej, bliżej Nagpur, przeciwnik ładnie, ja 200 km dalej, 456 niestety tracę. Runda trzecia. Powiedziałbym, że to może być Rumunia, Słowenia, może... Rumunia dla mnie ma najbardziej sens z tych innych opcji, o których myślę. Klikam. Tak dosyć zachodnio. Zobaczymy. Chorwacja jednak, okej. Przeciwnik 200 km bliżej z Czarnogóry. Chyba w rundzie czwartej mamy do czynienia z Niemcami, Wiederberg i Talstrasse. No nie no, to są Niemcy. Mam wrażenie, że takie dosyć zachodnie. Kliknę Frankfurt. Okolice Lipska, przeciwnik troszkę bliżej. No i zaczynamy mnożnik. Pierwsza runda z mnożnikiem, czarne auto, taka ziemia, charakterystyczna Argentyna. Tutaj gdzieś? Czy jeszcze bardziej na południe? Dobra, klikam tutaj. Jednak troszeczkę bardziej na północ. Przeciwnik 70 km bliżej. Cały czas ja tracę. Przeciwnikowi do tej chwili nie zabrałem ani jednego HP. Trochę smutne. Runda szósta. Trochę polsko, ale wygląda to jak Słowacja. Mało widzę, ale dobra, Słowacja, lecimy. A to była jednak Słowenia. Jestem bliżej. 2,5 koła zabieram. Przeciwnik w Rumunii. Runda numer 7. Druga gena. Takie zdjęcia. Ruch lewostronny. Czy to jest... Ja mam głupi pomysł, ale może on okaże się prawdą. Klikam Kapsztad, czy klikam Kapsztad RPA. No i elegancko. Przeciwnik postawił na Australię. Wygrywamy. No i 12 elo za ten pojedynek. Spoko.